Spacery z Jezusem. Historia wymyślona. Jam jest wieszcz ludowy Ryszard. Opisuję moje myśli z wyobraźni wyjęte. Część pierwsza. By złamać wszelkie kanony i dogmaty, muszę z Jezusem się zaprzyjaźnić. Nazwać Go po imieniu, bo razem przez kilka wierszy będziemy spacerować. Odwiedzimy kilka osób, które już się tego zapragnęły, a więc to czynimy, jesteśmy. Na początku opowiem, skąd ten pomysł, by przybliżyć jego duchową i cielesną sylwetkę. Jest fenomenem, że Jezus może przebywać jednocześnie wczoraj, dziś i jutro. Zatem, gdy ktoś mi powiedział, Jezus cię odwiedził, uwierzyłem i ucieszyłem się. Rzeczywiście obraz identyczny z lat jego 30, smukły, niewysoki, ciemny zarost i śniada cera, urody śródziemnomorskiej, ciepłe, uważne spojrzenie spode ładnych, czarnych brwi. Odzienie skromne, epokowe, biała tunika i zarzucony płaszcz, sandały skórzane. Lecz uwagę przykuł fakt niezwykłego spokoju i jakby tęsknoty bycia opiekunem mas. Znając mój los na wskroś wczoraj, dziś i jutro, przyszedł był raczej z polecenia. Właśnie cel mu przyświecał jeden. Oto jestem, Bóg. Patrz, opisz, żyj mną. Część druga. Zosię po drodze spotkaliśmy. Piszę. Idą trzy przecinki po ziemskim padole. Zosia w środku, ciepłem ogrzeje. No, atmosfera wesoła się zrobiła, że w wierszu zbioru myśli zaistniejemy przez chwilkę. Taka to natura fizyki wszechświata, że wszystko możliwe. Jesteśmy i hop, nas nie ma. Żali tu gorzkich wylewać nie będziemy, bo chwila podniosła w nagrodę dana raz na wieki. Tajemnice będą tutaj tobie udzielone, bo ciekawa jesteś, lecz nikomu nie opowiadaj, bo to boskie. Już samo twoje imię piękne od Mickiewicza Adama, Zosia z ogrodu bajek. On to właśnie, gdy był przebywał, samym swoim przejściem ogród do kwitnienia wzbudził. Cud pierwszy się przydarzył, taka jego natura. Spojrzeć, pokochać widok, dać życie. To wszystko naszym umysłem i rękoma się odbywa, sprawcą on w umyśle ugoszczony. Zosia zasługuje na miłość Jezusową, bo wprawiona w czynienie dobra dookoła, a on nagrody rozdaje swojakom z bratniej duszy, pomnożonym za modlitw 1000. Wystarczy być sobą i dojrzeć jego przebywania, a szczęściem życiem się stanie nim.
Idę obok, bo Zosia ucha nachyla do nauczyciela, mi o tym nie wiedzieć, tajemnica. Już jego wola pomagać nielicznym, gdy w głąb twojego życia prześwietli, oświetli. Piszę już na dwie ręce, to też jego sprawka, powołał mnie na swojego pisarza. Ha, zaszczyt. Niebywałe móc niebiosa uchwycić piórem z kałamarzem, jako negdaj, skrybowie. No cóż, chatka Zosi na widnokręgu się mieni kolorami, zaprasza ukłonami w progi. My dziś tylko na chwilkę wstąpimy, chleba posmakujemy, znakiem pobłogosławimy. Gdzieś daleko już ktoś tęskno wygląda, do szyby nosek przytyka, by mistrz pogłaskał. Takie to największe poświęcenie dzieciom pomagać, bo bezbronne, a przy tym prawdziwe. Szlachetność, gorące uczucie przebija ze spotkania, nowe źródło wybija, miłość Jego. Część trzecia. Do Kasi z opłatkiem przybyliśmy. Są trzy osoby ważne w życiu i do jednej z nich wstąpiliśmy. Do Kasi, pani doktor. No to jesteśmy w komplecie. Czasu użyczymy sobie tym razem więcej, bo okazja. Wyjątkowa to osoba, bo umie leczyć ludzi, pokrewna Jezusowi, bo ten duchowo podnosi. Pierwsza diagnozuje chorobę, patrzy przenikliwie w oczy, rada z pomocą spieszy. Urody jest nieprzeciętnej, szczupła i wygimnastykowana, wzór diety odżywiania, no tylko naśladować, bo i w kościele w pierwszym rzędzie siedzi, zatem ideał. Mamy radość z tego spotkania, gdy z naręczem kwiatów przyszliśmy róż bordowych. Zaklęte w tych różach życzenia pacjentów, głównie o powrót do zdrowia pragnienie. Jak sam w rozmowie Jezus opowiada, zaprawdę powiadam, dbanie o ciało i umysł jednakie, wczesnym rankiem wstawanie i z kogutami już było, zasypianie. Pracą fizyczną życie umilanie, służyć innym pomocą w radości serc naszych. Do tego wodę źródlaną pić, matkę po rękach by całować, za życie ofiarowane. Każdy szuka tajemnic wielkich, jemu tylko przynależnych, one są głęboko ukryte w naszym rozsądku, o czytaniu ksiąg mądrych i wcielanych w życiu prawd. Kasia urocza, osoba stanowcza, przenikliwa w spojrzeniu prawdy dociekająca, by Jezus odpowiedź jej dał. Jak leczyć ku uciesze w zdrowiu ludzi? Jak? Każdy z nas zasługuje na dobry, szczęśliwy los, mając swój rozum, kieruje życiem. Pierwsze to miłość do Boga Ojca nas wszystkich, pokora do sprawdzonych dzieł. Dziełem boskiego umysłu jest Jezus Chrystus, opatrzność i lek w chorobie. Przyjdź w godzinie choroby do doktor gorliwej, ona pomoże wiedzą sprawdzoną.
Życie nasze to dar Boży, niejako pieśń aniołów strzegących prawd wiecznych. Od kołyski mamy radość z Boga przebywania w nas. Doceniamy to szczerym uśmiechem, obdarowujemy dookoła świat, biegniemy dzielić się nowiną, strojem nowym, by wszyscy nas podziwiali, byli życzliwi jak my, szczęśliwi, nim. Jezus to na swojej drodze spotyka rozradowanych ludzi prawdą przeżytych lat. Nimi to wzbogaca raj, upiększa ogrody, pachnący boski świat, tam i tutaj. W sercach i umysłach jest zaczątek. Pozwalamy w życiu biegu mu rozwijać się, by na końcu życia wejść w nowe, lepsze z nim. Kasia pomaga, on zabiera. Dziękuję.